Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie o poranku. Na początek dnia, w związku z tym, że niby tutaj staram się to coś tam mówić o diecie, o odżywianiu oraz też jako taki trailer yy, serii rozmowy z Bolem, to zapytałem Bola, co jedzą tam w sekcie Hare Krishna. Odpowiedział coś takiego. Jemy mało, ryż z jakimiś chwastami z ogrodu, a wczoraj ziemniaki z makaronem i chwastami. Także tego.
Proszę Państwa, opuszczamy setę.
Wszystko, co dotknę, zamieniam w pył. Zbyt mocno wątpię, żeby teraz spełniać sny. I choć dorosłem, gdzieś chowam wstyd. Wyszło odwrotnie, kto by się przejmował tym. Może nie umiem się odziać, jak oni i mówią te brednie o mnie. To kiedyś już złapałem Boga za nogi, nie wiedząc, że ten mnie kopnie. A
Sur fond de bidonville, sur fond de misère humaine.
Nic nie rozumiem. A mówił polski rap, żeby uczyć się języków. Hola España! Jakby to powiedział Bolo. Hola chicas! Także witamy w Hiszpanii.
tylko czekają, żeby zabrać to, co
sto dwadzieścia tylko można na autostradach? W związku z tym, że na śniadanie miałem prawie same węgle, to myślę, jak sobie zrobić taki szybki lunchik, gdzie nie ma nic do jedzenia, żeby było troszeczkę więcej protein.
Sobie do kanapków dołożę szynki.
Przed chwilą sobie mijałem taki most, coś jak ten, podobny powiedzmy. No i tam jakaś wycieczka szkolna była na górze, czy coś ten deseń. No i jadę. Oni mi pomachali, ja im odmachałem. Oni się cieszą, ja się cieszę. I ogólnie o to w tym życiu chodzi, nie?
Nie spieszę się nigdzie, skoro wszystko za mną. Osrałem już dawno to, co dla innych ma być okazją. Chyba zostałem tu sam. Jest
Jak będę miał sto tysięcy subskrypcji, to też se kupię Porsche dziewięćset jedenaście albo Carrera, albo dziewięćset jedenaście Carrera. Także sytuacja wygląda tak, że już prawie przejechałem całą Hiszpanię. Jest sympatycznie, piękne widoki. Tam o, jakieś górki. Tam o.
Takie pagórki z jednej strony, tam coś tam z drugiej strony. Siedzę sobie, popijam kawkę i słucham sobie, jak Jhené Aiko mi śpiewa o tym, żeby nie czuć presji.
There's no compromise. The pressure, pressure will make you feel up till the sun rises. There's no compromising. I know, I know, I know.
O Jezus. O. Ponad tysiąc kilometrów dzisiaj zrobione yy, i umęczon. Takie spontaniczne planowanie, tudzież nieplanowanie yy, podróży. Aż mi szumy, sz-, uszy szumią już. Och. Yy, ma to do siebie, że czasami można nie wiedzieć, gdzie będzie się będzie spało, ale no i tak mam teraz w sumie, bo oni ten... Mm, jakoś tak nie umiałem, na, na stacjach też internetu czasami nie było, a jakoś tak nie umiałem sobie znaleźć do końca jakiegoś zakwaterowania, które by mi pasowało tutaj lokalnie. Yy, natomiast uznałem, że chociaż sobie może jakąś siłkę zrobię, bo już poniedziałek, więc ponad dwa dni od meczu już jestem troszeczkę może wypoczęty. Yy, i żeby tak odreagować w jakimś sensie brak fizycznej aktywności w samochodzie, ale było dużo uważnego kierowania, tak zwane mindful driving. Yy, I cóż, więc sobie znalazłem siłkę też, jakieś te siłki jakieś takie na mapie nie wyglądały yy, wystarczająco atrakcyjnie, ale w końcu znalazłem Gold's Gym Vera i tu właśnie dojechałem chyba. Jest to nie w żadnym mieście, w jakimś centrum, nie wiadomo czego, tylko jestem w tak zwanym Wypizdowie, nie wiem gdzie jestem. Znaczy jestem niedaleko siłki, więc tutaj Gold's Gym, marka robi swoje, więc mam nadzieję, że będzie git. Więc zaraz idę coś poćwiczyć, natomiast najpierw yy, muszę gdzieś sobie, mam nadzieję, że będzie opcja napicia się kawki jakiejś tam przed siłką, bo troszeczkę głodny jestem też, ale to kawka zrobi swoje. Kawka przede wszystkim pomoże mi odpowiedzieć sobie na jedno ważne, ale to zajebiście ważne pytanie.
Kto jest sportowym świrem? No kto?
Ja pierdzielę, jak tu jest pusto w tej Hiszpanii, zwłaszcza tutaj w tej miejscowości, na tej ulicy. Cicho, cicho, bo i tak cię nie rozumiem. Trochę jak w filmie, proszę państwa. Ciemno, pusto. I nie wiem, jak znaleźć numer sto trzydzieści cztery, bo tu nie ma numeracji, ale poradzimy sobie jakoś, tak?
Idę sobie na jakiś poranny jogging. Taki medytacyjny poranny jogging. I zobaczymy, co dalej. A po medytacyjnym bieganiu będzie medytacyjny marszobieg. Po medytacyjnym marszobiegu będzie medytacyjny shower, śniadanko, medytacyjna podróż, kawka, medytacyjne rozmowy z ludźmi, medytacyjne... Każda, każda inna aktywność. Bo właśnie to mi się najbardziej podoba w tym, co zawsze właśnie podkreśla mój wujek Jon Kabat-Zinn, że medytacja nie kończy się z gongiem, kończą, z gongiem kończącym się, kończącym formalną medytację, kiedy robimy głównie to w skupieniu, e, tylko mamy przenosić właśnie to świadome zaglądanie w samego siebie do naszych, naszego codziennego życia, do codziennych czynności życiowych. Więc tak jak propagował Ace, żeby jo, zobacz, zrobiłem sobie pracę z hobby, eee, z czym się swego czasu podpisywałem, natomiast teraz, jak już jestem stary i niedługo umrę, w wieku lat trzydziestu, kiedy czuję się, że jestem na kapkę wyższym poziomie świadomości, staram się zrobić z życia medytację i cały czas cieszyć się z tego, e, co jest prawdziwe w każdym momencie tego życia. I tak jak mówię, z każdej czynności e, zrobić medytację, zaglądać w siebie. I tak jak mówię, nie kończy się to z zakończeniem ćwiczenia medytacyjnego, tylko cały czas to trwa. Że tak powiem, nigdy to nie kończy się. <laughs> A Budda pozdrawia teraz wszystkich P C O. Wow. Ogólnie lubię, jeżdżąc po świecie, poznawać nowych ludzi, jak może i nawet jeszcze bardziej odwiedzać tych, których już znałem. Czasami lubię ich przedstawić na wideo, żeby chociaż pomachali do kamerki, bo są fajnymi, pozytywnymi postaciami. Niektórzy oczywiście sobie nie życzą, żeby być pokazanymi, co bardzo szanuję. Natomiast są też tacy ludzie i przykładem tutaj jest pan Dariusz, którego teraz zaprezentuję, którzy no nigdy ich nie zobaczycie i szanuję to, że ich nie zobaczycie. Natomiast właśnie udowodnię, że oni istnieją. Takich, tak jak pan Dariusz teraz. No. Także Darek, otwórz! Otwórz, Darek. No Darek, otwórz. O. No Darek, nie drocz się, nie będzie cię, nie będzie, nie będzie cię widać na wideo, no. No Darek, otwórz. No. Dziękujemy, panie Dariuszu.